Rostomili, prawiło sie kiesi, a jeszcze sie terazy prawi, że kōmu sie nie lyni, tymu sie zielyni. Tōż posłuchejcie. Ja, to je takowno starucno prowda, co jōm dycki stare ciotki rzōndziły. Prawili, prawiły tak aji starka, a przi tymu sie dycki podziwali na swoji urobiōne packi. Ale niż sie zazielyni, to nejprzōd trzeja ze ziymeczki to wszystko zielōne wydobyć. Trzeba sie chycić roboty, bo to ni ma ôto tak, jako se gdosik myśli, że jarzyny rosnōm jako za, zaczarowane. Że ôto przidzie jakosik paniczka z lasa, co poradzi czarować, rzeknie jakisik dziwoki słowa, a już marekwie bydōm wylazować ze ziymie. Ni, to je ganc inakszy. Choć prziszły takowe, takowne czasy, że gor dziecka se myślōm, że pietruzieli sie rodzi, sie robi kańsik w magacynie, a keleruby kańsik na torgu. Dzisio na wielkucnych gruntach robiōm za człowieka maszyny, co roz, dwa poradzōm zaorać, pobrunować a posioć, ale je takowny plac, kany se człowiek musi furt wszystko zrobić swoimi rynkami. Tyn plac to je zogrōdka przi chałpie. Ja, dobre, baji w tej zogródce, co jo jōm mōm przi chałpie, traktor jōm złoroł, pobrunowoł, ale już wołki trzeba kopać kopaczkōm. Ale zaś jōm muszym każdego roku ôgrodzić. Hańdowni było tak, że jak gdo chcioł mieć jarzyny pod ôknami przi chałpie, to se musioł ziymeczkã łopatōm przekopać, trowę powyciepować, a kopaczkōm se to wszystko skopać. A wiela razy furt jeszcze tak je, bo jak gdo mo zogrōdkã ganc przi chałpie, to tam przeca żodyn traktor nie wle, nie, nie, wle, nie wjedzie. Jak już ziymeczka je skopano, jak już wōnio, to w tyn czas dziepro kopaczkami lza robić raje, a do nich postyrkać zorka, cebule a flancki, co z nich urosnōm szumne jarzyny. Wiycie, nejlepsze je to sadzyni, to styrkani do ziymeczki czegosik, co ledwa widać, ale człowieka to cieszy, że z tego urośnie cosik szumnego, zielōnego, co człowiek bydzie mioł ku ôbiedzie, do polywki, lebo aji do szklōnki. Ale nejprzōd trzeba sie chycić kopanio, trzeba sie pozgibać, a kapkã se podrepsić tam a spadki z chałpy do zogrōdki. <clears throat> A jeszcze wiela razy je tak, że zogrōdka je za płotym, kańsik za chałpōm, tōż jōm trzeba ôgrodzić. Gazda musi narychtować paliki, kōnsek siatki a porwōzek. Takowno zogrōdka musi być zrobiōno, jak sie patrzi, bo inakszy przidzie sarniok lebo mycki, a wszystko zeżerōm, pomaraszōm, a gaździno bydzie fest nasrano.
Jak w zogrōdce je posiote, to tym zorkōm, cebulkōm a flanckōm trzeba naozajst pōmōc. Bo jak Pōnbōczek ich deszczym nie poleje, to ich trzeba podloć wodōm z drzywka, co jōm starzik nachytali z dachu, kiej padało. Potym ôto za tydziyń zaczyno jakisik zielōne wylazować ze ziymie. Nejprzōd pomału, jakby to było kapkã wylynkane, ale potym jak tymu słōneczko zaświeci, a to ôgrzeje, to już sie zogrōdka zielyni. A to je ta nejwiynkszo radość, że człowiek ziymeczke, ziymeczce cosi dowo, a ôna takowne malućki zorko, ôto takowe malućki zorko, a ôna mu też za to cosik do. Ale musi se człowiek tōm malusineczkōm zielōnōm roślinkã ôpatrować. Teraz, rostomili, je tyn czas, kiej sie robiōm cuda na świecie. Na zogrōdce też. Bo z czegosik małego, co go styrkōmy do ziymie, do ziymeczki, urośnie jarzyna, co jōm bydziecie jeść na ôbiod. No, ale ta jarzyna jeszcze też chce jeść. <clears throat> Dobre, polejecie jōm wodōm, słōnko na niōm poświeci, ale ta roślinka ciōngnie aj ze ziymeczki jakisi jodło. Ale coby ziymia dała tej jarzynie pojeść, to ziymeczce musicie dać cosik, co gowiedzi a bydłu wylazuje ze zadku, ze rzici. Musicie po, porozkidować gnōj, bo bez tego mało co urośnie. Ja, pruszek z chemijōm idzie lachko rozsuć, ale wszystko to zjecie pospołu z jarzinami. Rostomili, teraz je tyn czas, tyn magiczny czas, kiej styrkōmy do, do matki ziemi zorko, co z niego urośnie szumno zielono marekwia, pietruzieli, lebo burak, ale pamiyntejcie, że jedyn sadzi, inkszy, inkszy podlywo, <clears throat> ale dziepro Pōnbōczek cosik robi, że to rośnie. Kto jeszcze dzisio do niego rzyko, ôto coby jarzyny rosły na zogrōdce? Kōmu sie nie lyni, tymu sie potym zielyni. Ale przeca to, że sie zielyni, to nie sōm żodne czary. To je siła, co w niōm wierzyli nasi starzicy, a nasi ci słowiańscy przodkowie, co rzykali do bogōw. Co to je za siła, to dzisio poczujym eny, poczujōm eny ci, co majōm plynskiyrze na packach ôd kopanio w zogródce. Ta siła to je żywot.